A więc wybrałam Expertio, dlatego że odpowiada mi hasło, które tutaj przyświeca temu, czyli możesz więcej. Bo faktycznie tak jest, że może i samemu pójdziemy szybciej, ale to razem z zespołem, razem z osobami, które tworzą Expertio, możemy więcej. Możemy więcej znajomości zdobyć, możemy więcej kontaktów, możemy więcej dotrzeć do większej liczby klientów, możemy bardzo dobrze się czuć w naszej społeczności. Dlatego jeżeli Ty szukasz takiego miejsca dla siebie, w którym będziesz mogła więcej, to uważam, że Expertio jest takim odpowiednim miejscem dla Ciebie. Zapraszam serdecznie.